Wydaje mi się, że ta jest od jakiegoś kolekcjonera kupiona, jednego z naszych dostawców, który, który nas zaopatruje tak mniej więcej co kilka miesięcy i po prostu ona była w szerszym, w szerszym zakupie, w jakimś szerszym gronie tych koszulek, około dwudziestu trzydziestu się od takiego człowieka zamawia i, i gdzieś tam się po prostu trafiła i, i postanowiliśmy sobie ją zachować, no bo wiadomo, pogoń to pogoń. To jest koszulka reprezentacji Polski w piłce ręcznej z Kataru z dwa tysiące piętnastego roku z mistrzostw.
Zajęliśmy tam wtedy trzecie miejsce, tak?
Z tego co pamiętam to tak, ale nie to do, do, do potwierdzenia. Natomiast co ją wyróżnia, no to to, że jest podpisana przez członków, przez, przez, przez członków drużyny, przez, to jest koszulka Bartka Jureckiego. Podpisana jest między innymi no, na przykład przez Sławomira Szmala, naszego znakomitego bramkarza.
Ciekawostka, ta koszulka jest w trochę innej edycji. Ma tak zwaną metkę naprasowaną. Te koszulki nazywają się Match Issue. To są takie wersje dla graczy, czyli do, do grania na boisku. To nie są takie wersje kibicowskie. To jest taki drobny szczegół, mało kto to wie. Generalnie koszulki mają tutaj wszyte, wszyte metki, ta nie ma.
Zacząłem jeszcze w liceum. Mówię, to na początku była skala taka no amatorska. No, kupowałem po kilka koszulek miesięcznie, a gdzieś to się przerodziło w szerszą skalę z czasem.
Mhm.
Wiadomo, że była przerwa też na studia, na, studia, na studiach już to tak nie było, nie było intensywnie, natomiast no, po studiach trzeba było się czymś zająć i, i między innymi zajęliśmy się tym, roz-, zaczęliśmy rozwijać swój własny, swój własny sklep i swoją własną kolekcję. Znaczy to było tak, na początku lat dwutysięcznych była dość duża ekspansja sklepów z odzieżą używaną w Polsce. Wcześniej te sklepy z odzieżą używaną kojarzyły się raczej z, no, z niczym pozytywnym, natomiast to się po roku powiedzmy dwutysięcznym zmieniło i, i kiedy nastąpił taki eksodus tego importu odzieży używanej z Wielkiej Brytanii, wtedy otworzyło się kilka fajnych, fajnych sklepów w moim mieście, w którym się wychowywałem, no i, i zacząłem sobie po prostu hobbystycznie chodzić do tych, do tych sklepów i wyszukiwać takich koszulek, bo, bo nigdzie wcześniej, nigdzie, nigdzie to nie było u nas w Polsce tak naprawdę dostępne, a tam, a tam było. I, no i tak się zaczęło. Kupiłem jedną, drugą, trzecią i się okazało, że, że, że jest z tego biznes i, i, i oprócz, oprócz tego hobby oczywiście kolekcjonerskiego można jeszcze na tym zarobić.
Na tą chwilę cel był taki, żebyśmy byli największym sklepem z koszulkami w Polsce i to już się udało osiągnąć dawno temu.
No a teraz będziemy konkurować, myślę, że z większymi graczami. To jest tylko kwestia czasu, bo cały czas pozyskujemy nowych dostawców od koszulek. Także będziemy się rozwijać. To jest kolejny etap przejściowy.
Jest rynek w Polsce? Są ludzie, którzy zbierają, kupują, handlują koszulkami, czy działacie na cały świat?
Głównie cały świat. W Polsce tak procentowo niewiele, ale generalnie Australia, Stany Zjednoczone, Azja głównie też.
Mhm.
Dużo jest kolekcjonerów z Azji na przykład. Tak, Chiny, Japonia.
Mhm. Azja interesuje się futbolem mocno, nie?
Jest dużo fanklubów jakichś, na przykład Manchesteru albo Arsenalu, Liverpoolu.